Witajcie na kanale. Dzisiaj miks za 68 zł. Szybki milion. Krzyżówka, mega krzyżówka, szczęśliwe linie, perły rubiny, wielkie granie, krzyżówka i super 7. I będziemy drapać tak jak leci. Jako pierwsze mamy tutaj szczęśliwe linie. Zdrapeczka z numerkiem 86. I szukamy teraz księżyca. Księżyc mamy tu. Tu mamy już zdrapeczkę naddrapaną. Jeszcze nam się linia tutaj nie utworzyła. Teraz ananas. O, i mamy linię, super. Ananasik nam utworzył linię. Bardzo fajnie. Teraz co my tutaj mamy? Kości. Kości są tutaj. Kości mamy tutaj. Ok, tu jeszcze są kości. Następnie gruszka. Gruszka, gruszka. Gruszeczka jest tutaj. Tutaj mamy gruszeczkę. Słońce. Słoneczko jest tutaj. Ok. Teraz pik. Pik, pik. Nie widzę nigdzie. Tu mamy. Następnie pomarańczko. Pomarańczko jest tutaj. I tutaj. Ok. Biedronka. Biedronka, biedronka. Nie widzę. Tu mamy podkowa. Teraz sakwa. Sakwa jest tu. Sakwę mamy tu. I złoto. Złoto mamy tu. Złoto mamy tu. O, tu jeszcze była tęcza. A złoto. Ok, czyli tutaj mamy jedną linię, 3 złote. Czyli będzie kontrolne D. Tak. Czyli pierwsza zdrapka nam się zwróciła. Bardzo fajnie. A teraz zdrapeczka z numerkiem 12. Super 7. Szukamy siódemek. 6, 9, 8, 3, 4, 5 i 2. No niestety zdrapeczka przegrana. Gdzieś tu mogą być kontrolne.
Albo tu. Tu mamy G, A. Teraz wielkie granie. Zdrapeczka z numerkiem trzecim. Szukamy monet i wygrywamy przypisaną do niego kwotę gwiazd i wygrywamy i wygraną mnożymy razy 2 i wygrywających liczb 47, 35, 51, 19, 43. A my mamy 32, 12, 34, 17, 23, 37, 52, 29, 42, 22, 31, 46, 38, 58, 55, 59, 11, 44, 41 i 45. Więc ta zdrapeczka jest przegrana. Tu mamy J, X. Ok, teraz perły rubiny. Zdrapeczka z numerkiem 14. Szukamy naszyjnika i wygrywamy przypisaną kwotę pierścionka. Wtedy mnożymy razy 2 i wygrywających liczb 27. To może trochę przybliżę, bo są małe liczby. Ok, 27, 15, 31, 18 i 21. 32, 17, 33, 19, 13, 37, 35, 24, 38, 22, 23, 16, 28, 11, 34 i ostatni rządek 12, 29, 36, 39 i 26, czyli ta zdrapeczka też jest przegrana. Mamy Y, Y, Z, szybki milion, zdrapeczka z numerkiem 11, szukamy gwiazdy i wygrywamy przypisaną do niego kwotę, szukamy worka i wygrywamy 70 zł i wygrywających liczb. O, tak będzie ok. I w grze pierwszej 28 wygrywająca liczba, a nasza jest 43, 32, 31, 15 i 49. W grze drugiej wygrywające to 53, mamy 29, 35, 52, 16, 36. Mamy 48, mamy 34, 45, 41, 57, 11. Następnie mam 51, 33, 21, 38, 13, 59 i ostatnia wygrywająca to jest 56. Mamy 22, 18, 39, 55 i 14. Czyli tutaj też nic nie mamy. Ctrl na H, H, L. Teraz weźmiemy sobie krzyżóweczkę za 3 zł. Troszkę oddalę. O nie, w sumie nie. Się cała zmieściła. Tutaj też mam nadrapaną, jeszcze się nic nie utworzyło. Zdrapeczka z numerkiem 61. I co? I zaczynamy drapać. Ja zostawiam znaki zapytania. C. C mamy tu.
C jest tu. Tu mamy C. Więcej nie widzę. Teraz mamy J. J, J, J jest tu. Następna literka to O. O jest tu. Tu mamy O. Tu jest O. Tu jest O. Tu jest O. Tu jest O. Mamy pierwszy wyraz okno. Tu mamy O. Tu jest O. Następnie G. G jest tu. Teraz F. A tu mamy jeszcze G. F. F nie widzę. Następnie mamy I. Cios, drugi wyraz. I lis, trzeci wyraz, czyli mamy trzy słowa. Tu mamy I, tu mamy I, tu jest I, tu jest I. Następnie mamy D. D mamy tu. D jest tu. I dwie ostatnie literki W. W jest tu. W jest tu. I B. B. B mamy tu. I B jest tu. Z nie mieliśmy. N było tu. R. R nie mieliśmy. N było. W. W było. Ok, czyli mamy 3 złote na to wychodzi. Czyli kontrolne B, tak. Jedna B i druga B. Ok. I teraz mam mega krzyżóweczkę. Tutaj mam naddrapane też. I w zielonej utworzyło mi się jedno słowo mim. A tak to nigdzie. Czyli sobie zegnę i drapiemy.
Teraz szukamy B. B mamy tu, B mamy tu. Następnie C. B, C jest tu. Teraz P. P mamy tu. Następnie D. D mi się migło tu. Tu mamy jeszcze. Następnie W. W, W, W. W mamy tu. Następnie V. V, czy my gdzieś tu mamy V? Nie widzę. A, E. Jest tu. Jest tu. E jest tu. A. A jest tu. A jest tu, A jest tu, tu mamy A. A, tu mamy A, tu mamy Adam, pierwszy wyraz. Tu mamy A. R też było, czyli drugi wyraz. Tu mamy A. Tu jest A. I ostatnie Y. I ostatnie to Y. Y, Y nie widzę, ale sobie to jeszcze sprawdzę. K nie widziałam, I też nie widziałam, T, T też nie było, U, U nie widziałam, Z, Z nie było. Czyli na to wychodzi, że tu nic nie mamy. Teraz weźmiemy sobie tutaj. Tu mamy jedno słowo w zielonej. To będzie R. Teraz szukamy. R mamy tu. R jest tu. R mamy tu. R mamy tu. R mamy tu. Teraz w pomarańczowej A, R, R, R mamy tu, tu, R jest tu, R jest tu. Następnie szukamy E, mamy tu, E jest tu, E mamy tu, tu jest E, tu mamy E, tu jest E. I w pomarańczowej E mamy tu, E jest tu, tu jest E, tu jest E, tu mamy E, tu mamy E, tu mamy E. Może będziemy drapać po dwie literki, będzie szybciej. N i A. N mamy tu, A, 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 N, A, A, tu mamy A, tu mamy A, tu mamy A i tu jest N i tu jeszcze jest A. Ok, teraz pomarańczowa. Tu mamy N, N, tu mamy A, tu jest A, tu jest A, tu mamy A. Uwaga, pierwszy wyraz. Tu mamy A, tu mamy N. To jeszcze widzę N. Następne dwie literki to P, X, P, X, P mamy tu i w drugiej, P mamy tu, P mamy tu, P mamy tu, to jeszcze było A. Następne dwie. C, F. F mamy tu, To jest C, C, pomarańczowej, C, F, F mamy tu, C mamy tu. Ok, i ostatnia to D. D jest tu. D jest tu. Więcej nie widzę. A tutaj sobie sprawdzę jeszcze. L nie mieliśmy. K nie było, T nie było. Tu jeszcze A było. K, L, T, J. J też nie mieliśmy. L, T. I teraz pomarańczowa, D szukamy. Drugi wyraz, dno. B, B nie mieliśmy. L, T, N, N było. B, L, T, J, K, Z, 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 Z też nie było. Ok. Czyli tutaj też nic nie mamy na tej stronie. I przechodzimy na następną stronę. Tutaj praktycznie mieliśmy A nam się pojawił I, Y, O, czyli dużo samogłosek. Teraz weźmiemy U. O, mamy kolejną U, S. S mamy tu. U i S. Kasa, pierwszy wyraz. Ok. Teraz niebieska. S, U, U, S, U, U, S, Jeszcze trochę przybliżę, nie wiem, czy dobrze widać, czy nie. Teraz następnie G i P. P mamy G, P, P i G, G. I niebieska G. A P nie widzę. Ok. Następnie F i Z. F mamy tu. F i Z. F. W drugiej Z. Ok. To jeszcze było Z. Muza. Pierwszy wyraz. Co my się dalej mamy? B i D. B i D. B i D. B mamy tu, D jest tu. Tu jest D, tu jest D, tu mamy B, tu mamy B i drugie krzyżóweczka B i D. B mamy tu, D mamy tu, z dół, drugi wyraz. Tu mamy D, B i D. Ok.
I ostatnia to jest E. E mamy tu. E jest tu, E jest tu, E mamy tu. Haber. E, ok, to jest tutaj sobie jeszcze sprawdzę. S mieliśmy. W, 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 czy W? Nie, W nie było, T, X nie było, H nie mieliśmy, R, R nie było, T nie było, A, P, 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 P nie mieliśmy, nie było P, P było, L, R, T, C, H, R, J, OK. Teraz w drugiej szukamy E. E jest tu. Tu mamy E, tu mamy E, Noe. Trzeci wyraz, super. Czyli ostatnia literka, ostatnia krzyżówka nam się zwróciła. Aż tutaj też sobie sprawdzę. R, L, G, G było. L, T, A, C. C nie mieliśmy. J, X, H. OK. OK, czyli na to wychodzi, że tu mamy trzy słowa. Kontrol sobie sprawdzimy. Kontrol na C, 20 zł, zgadza się. Nie wiem, gdzie tam jest ta trzecia literka. O, tu jest, ok. Czyli podsumowując, na 60 zł, 68 zł mamy 36. To trochę oddalę. Mamy 36, 26, przepraszam, 26 zwrotu. Dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!